Wiesz, jaki związek ma najmniejszy pies świata ze starożytną cywilizacją? Chihuahua to jedna z najstarszych i najmniejszych ras na Ziemi. Historia tej rasy zaczyna się w Meksyku, gdzie już tysiąc lat temu Aztekowie i Toltekowie hodowali małe psy zwane techichi. To właśnie z nich miała powstać dzisiejsza rasa Chihuahua. W dziewiętnastym wieku amerykańscy podróżnicy odkryli te niezwykłe psy w stanie Chihuahua. I tak rasa zyskała swoją nazwę oraz trafiła do Stanów Zjednoczonych. Chihuahua szybko zdobyła popularność dzięki swojej energii, inteligencji i wyrazistej osobowości. Mimo mikrych rozmiarów to psy pewne siebie, odważne i silnie przywiązane do swojego człowieka. Dziś Chihuahua to ikona rasy mini, ale jej korzenie są znacznie bardziej tajemnicze, niż mogłoby się wydawać. Ciekawostka. Mózg Chihuahua jest proporcjonalnie największy wśród wszystkich ras psów w stosunku do wielkości ciała. Chcesz historię kolejnej rasy? Daj znać w komentarzu, jaka rasa psa ma być kolejna.